Under my umbrella, la, la, eh, eh, eh. Under my umbrella, la, la, eh, eh, eh. Under my umbrella, la, la, eh, eh, eh.
Dobra. Eluwa. Dzisiaj nagrywamy łączenie zwierząt czy coś takiego. Nie wiem. Ten rano zainstalowałem. Jeszcze może będą dwa odcinki, ale jeszcze może jeden zrobię ten. I na drugi kanał. Select mom. Select dad. O mój Boże.
Bo ustawiasz to, a tak
Nie wiem. Jak mi YouTube zbanuje ten filmik, to najwyżej nagram coś innego. Ja chcę zobaczyć body. O! Zmienia się coś. No klikamy i klikamy. Chcę zobaczyć body. Nie, naprawdę, ja chcę to zobaczyć. Body. O, ej, bo ja niedługo mam urodziny. Na urodziny może zrobię jakiś urodzinowy odcinek. Albo nawet live, jak się uda. Jak się w końcu uda. Jezu, jak to zaczyna. Ej, fajny by był taki kotek. Mam nadzieję, że... Nie, dobra, już nie. Już nie. Już nie by były fajne. O Boże, reklama.
A?
Jeśli wam się ta gra spodoba, to możemy zrobić jeszcze.
A nie, ulica.
O, Taila! Mogę sobie kupić.
To
Dobra.
by trzeba piasek wymyśleć.
Dobra, frontlegsy.
O.
O mój Boże. Jak to musi wyglądać? Wings! O mój Boże. No, klikam, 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 czekam milion lat. Jak ja bym chciał mieć teraz wszystko na maksa. Upgrade.
Ej,
To była.
O!
Klikamy, klikamy.
Oli, ręcznik trzeba powiesić. Bo wszystko.
No, Jezu, to źle wygląda. To źle wygląda, naprawdę. To naprawdę źle wygląda. YouTube, nie zbanuj mi tego, proszę. Jezu, jak to wygląda. Jak to komicznie wygląda. Ej, nie chciałbym takiego czegoś zobaczyć w nocy pod moim łóżkiem. Oj, nie chciałbym. Kto by się wystraszył takiego czegoś w nocy? Łęka w górę. Oczywiście się coś musiało włączyć. Jechałem sobie, a ryś se stał.
Kurde, Rysiu.
To była. Claim. O tak można żyć. Oj tak, byczku. Oj tak, byczku. Oj tak, tak. Jezu, jak to źle wygląda. Co zaczyna? Nie gadaj, że to będzie jakiś pająk. Nie gadaj, że to będzie kot pająk. Proszę, nie róbcie mi tego. Nie, to jest złe. To jest złe. Mega. Nie. To jest złe, naprawdę. Ja nie chcę. Ale dobra. To ja to z wami. Jechałem sobie, a ryś se stał.
No właśnie, ja muszę robić piosenki. Dobra. Ten odcinek się zmontuje i będę robił tekst do piosenki. Jezu, jak to źle wygląda.
A czemu tam krzyki kupować?
Nie chcę. Nie chcę. Oni mi wszystko zniszczą. Gry wszystko niszczą. Albo tak sobie zrobimy. O, i teraz mamy 25k. Jezu. Będę żygał. Halina, będę żygał. Będę żygał. Żygam. Ekran. Jezu, ale te reklamy mnie wkurzają. Ale dobra. Halina, będę żygał. Jak se obrzygam. Nie no, nie będę żygał. To jest zło. O Boże, jeszcze head. O Boże. Albo dobra, lecimy nowego. Spin. Mama.
Oli, daj, posmaruję cię.
Dobra. To jest zło totalne. Będę żygał, Halina, będę żygał. I tyle. Będę żygał. Oj, to się... Te małe nóżki! Te małe nóżki! Te małe nóżki! O nie, te nóżki mnie rozwalają. Te nogi mnie rozwalają, te malutkie.
Bo tam jest beton pod panelami, to tak nie za bardzo.
Ten mnie rozwala.
No czasem. On tak głupi środek wysypa.
Zbieramy sobie na leksy. To jest zło! On nie będzie miał nóg. Nie.
No? Gdzie?
Nie ma nóg. To nie jest fajne. Szkoda mi się robi takich piesków na przykład albo zwierząt bez nóg. Jak coś, to ja nie płaczę. Dobra, jeszcze body robimy. Nie gadaj.
Co?
Nic.
Będę żygał, Halina. Dobra, tego kota może staram... Zrobię mu taila.
Bo normalnie nie umiecie się gadać.
Zrobię mu taila tylko.
Nie, cały czas
I ten. I lecimy z psem.
Ja cały czas
Jezu, ale ten kot jest zły, że go tak łączę. Biedny koteł. To jest zło! Nie powtarzajcie tego w domu. Jak coś...
Nie kurwa, nie kurwa. Jestem kurwą dla ciebie.
Jak coś, nie zwracajcie uwagi na rzeczy w tle. Jak coś. Bo czasem może być coś brzydkiego powiedziane. Kunwo. Już raz w to próbowałem grać, ale według mnie same nudy. Nie chciało mi się po prostu grać. Komuś się podoba, to ja nie obrażam. Komuś może się podobać. Mi tam się nie podoba. To ja tutaj nie reklamuję. Że ciągle mi się reklamy pokazują. Ale ja nic nie reklamuję jak coś. Spokojnie. O mój Boże! O mój Boże. To jest zło. Oki. Not good. O Boże! Dobra. Uuu. Dobra, kota teraz próbujemy maksować. Teraz kota maksujemy. Nie, to jest zło. To jest mega zło. Czemu los mnie obdarzył? Po co ja to zainstalowałem? Po co ja to zainstalowałem? Jestem głupi. Jestem głupi. I chory psychicznie, że to zainstalowałem. Mhm. A game... Okej. Biedny kotek. F dla tych zwierząt, które będą na odcinku ten. W komentarzu. Ej, może jednak specjal to nie będzie piosenka, a Q&A. Dobra, możecie zadawać pytania do Q&A. Pytania do Q&A możecie zadawać. Bo w sumie tak nad tym myślałem. Jak coś, to nie zadawajcie pytań, jakie jest twoje ulubione zwierzę. Bo moje ulubione zwierzę to lis.
Oh no. Hold up, wait a minute. O kurde. Okej. Zaczynamy dalej. To już jest złe. To już jest złe. Ten, kto to stworzył, ten, kto stworzył tą grę, niech się weźmie i ogarnie. Niech się weźmie i ogarnie, bo... O! Coś ma z głową. Jeszcze ta muzyczka radosna. Teraz się będę bał, że coś mnie takiego w nocy ugryzie. O mój Boże. Ej, dobra, kończymy odcinek, bo będę miał dwa odcinki do zmontowania. O, poczekajcie. Zróbmy sobie razy 10. O, to sobie zróbmy heada. No i kończymy. Żegnamy się, cześć i nara!